Nous sommes ici à l'intérieur de l'édicule, c'est le cœur du tombeau du Christ, c'est le cœur du miracle du feu sacré.
Znajdujemy się w edykule, w samym sercu grobu Chrystusa, tam gdzie co roku dokonuje się cud świętego ognia.
C'est là que le patriarcat grec vient recevoir chaque année le feu sacré au moment où l'on célèbre la résurrection du Christ.
To tutaj patriarcha Jerozolimy przyjmuje płomień, gdy wierni świętują zmartwychwstanie.
C'est sur cette pierre que Jésus aurait été enseveli pendant 3 jours avant sa résurrection.
Według tradycji na tym kamieniu spoczywało ciało Jezusa przez 3 dni. Bo grób Chrystusa to nie tylko miejsce jego pochówku, lecz także przestrzeń jednego z największych cudów – zmartwychwstania. Każdego roku chrześcijanie na całym świecie świętują to wydarzenie podczas Wielkanocy.
La veille de la Pâque, avant la grande fête de la résurrection de Jésus, il y a un rassemblement de milliers de fidèles en dehors et en dedans de la basilique de la Résurrection.
W Wielką Sobotę, w przeddzień świąt Zmartwychwstania, do Bazyliki Zmartwychwstania przybywają tysiące wiernych. Gromadzą się zarówno w środku, jak i przed jej murami. Obecni są przedstawiciele wszystkich odłamów chrześcijaństwa. Ale wszyscy z niecierpliwością oczekują jednego człowieka, patriarchy Jerozolimy. Po przybyciu przystępuje on do niezmiennego od wieku rytuału.
Le patriarche arrive avec ses ornements pontificaux.
Patriarcha ubrany w liturgiczne szaty zdejmuje je, by pokazać, że nie ma przy sobie niczego, nawet zapałek.
Il enlève ses vêtements pour bien manifester qu'il ne porte pas dans des poches des briquets, etc.
Wchodzi do edykuły, drzwi zostają zamknięte.
Et puis il rentre dans l'édicule, la porte est refermée, et au bout d'un moment, eh bien, on aperçoit le feu qui sort par ses orifices à droite et à gauche, et la flamme du ressuscité est partagée.
Po chwili przez otwory po bokach wydobywa się światło. Płomień zmartwychwstałego zostaje przekazany wiernym. Święty ogień. Zjawisko niezwykłe, cud potwierdzony bez żadnych sztuczek. Przed ceremonią strażnicy upewniają się, że w edykule nie płonie żadna lampa oliwna. To gwarancja autentyczności cudu, który symbolizuje zmartwychwstanie Chrystusa.
Cette flamme qui sort du tombeau manifeste à chacun la victoire du Christ sur la mort.
Płomień, który wydobywa się z grobu, jest znakiem triumfu Chrystusa nad śmiercią.
Le miracle du feu sacré n'intervient pas à n'importe quel moment du calendrier liturgique.
Cud świętego ognia nie pojawia się o dowolnej porze.
Il est associé à la résurrection du Christ.
Związany jest ze zmartwychwstaniem Chrystusa, sednem wiary chrześcijańskiej.
La résurrection, c'est un élément central de la foi chrétienne.
Ale skąd bierze się to tajemnicze zjawisko? I dlaczego wciąż się powtarza? By to zrozumieć, trzeba cofnąć się w czasie.
Au IXe siècle, un pèlerin qui s'appelle Bernard le Sage vient ici en Terre Sainte et raconte qu'il est témoin de ce miracle du feu sacré.
W IX wieku pielgrzym Bernard Le Sage jako pierwszy opisał cud świętego ognia.
C'est donc la plus ancienne attestation formelle de ce miracle.
To najstarsze znane pisemne świadectwo tego zjawiska.
Pour la première fois, on a une trace écrite que ce feu est miraculeux.
Po raz pierwszy mamy więc dowód na piśmie, że ogień ten uznawano za cudowny.
Un ange, selon la description de Bernard, descend du ciel et allume les lampes à huile qui étaient là.
Według Bernarda anioł zstąpił z nieba i zapalił lampy oliwne przy grobie.
À partir de l'époque carolingienne, donc on est certain que ce feu a quelque chose de surnaturel.
Od czasów karolińskich wierzono już, że ogień ma nadprzyrodzone pochodzenie. Sława świętego ognia szybko przekroczyła granice Jerozolimy, stając się symbolem i przedmiotem dumy, ale i rywalizacji.